Dzień dobry. Rozkoszując się pyszną kawą, zapraszam do mojego świata pełnego pasji. Zabiorę Cię w podróż po dietetycznych faktach i mitach i opowiem o swojej praktyce dietetycznej. Nazywam się Maciej Pokarowski, jestem wykładowcą akademickim i praktykującym dietetykiem. Podcast powstaje dzięki uprzejmości Radia Lublin, czyli miejsca, w którym właśnie nagrywam. Kawka w dłoń i działamy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie króla, jeśli chodzi o redukcję masy ciała, czyli powiemy, co w głównej mierze decyduje o tym, że my możemy redukować poziom tkanki tłuszczowej. Powiemy też, co może to utrudniać i jakie myślenie, jakie postrzeganie diety może w dłuższej perspektywie czasu nieść za sobą więcej szkody niż pożytku. Zacznijmy może od tego, że jeśli chodzi o kwestię redukcji masy ciała, nie powinniśmy szukać dróg na skróty. Droga na skróty, czyli mam na myśli wszelkiego rodzaju diety cud, obiecujące redukcję masy ciała w bardzo szybkim tempie, obiecujące szybkie rezultaty, obiecujące to, że jesteśmy w stanie w ciągu miesiąca zredukować na przykład piętnaście kilogramów. Dodatkowo warto pamiętać, że poza dietami cud należy wystrzegać się również magicznych suplementów diety. Jeśli wzięlibyśmy pod lupę słowo suplement, to dosłownie możemy przetłumaczyć to jako uzupełnienie. Uzupełnienie, a nie jako podstawę. I postępowanie w takim stylu, że my sięgamy po jedną magiczną pigułkę, która ma sprawiać, że zredukujemy poziom tkanki tłuszczowej, a nie wprowadzamy podstawowych zmian, jeśli chodzi o codzienne żywienie, nie wdrażamy aktywności fizycznej, no to nie ma to absolutnie żadnego sensu. Należy więc uważać też na różnego rodzaju nagminne reklamy, którymi jesteśmy atakowani, czy to w internecie, czy w telewizji, pod kątem właśnie suplementów diety, czy diet cud, które obiecują spektakularne efekty.
W tym wypadku chciałbym, żebyśmy zrozumieli, na czym polega ten bilans energetyczny. Czym jest ten król, jeśli chodzi o redukcję masy ciała. W tym wypadku musimy wiedzieć, że organizm czerpie energię z jedzenia. Jedzenia, które mu dostarczamy w ciągu dnia. W tym wypadku każdy na pewno słyszał na temat białka, tłuszczów i węglowodanów. I dla przypomnienia jeden gram białka to cztery kilokalorie, podobnie węglowodany jeden gram to cztery kilokalorie, natomiast tłuszcze dostarczają w jednym gramie aż dziewięć kilokalorii. Czy to wszystko? Niekoniecznie, bo zapominamy w praktyce również o alkoholu, który w jednym gramie ma siedem kilokalorii. Mając tą informację, że nasz organizm czerpie energię z jedzenia, to musimy też mieć świadomość, na co nasz organizm tę energię przeznacza. W tym wypadku będzie to przede wszystkim podstawowa przemiana materii i podstawowa przemiana materii najprościej możemy ją wytłumaczyć w taki sposób, że są to podstawowe funkcje życiowe, czyli absolutna podstawa, jeśli mielibyśmy taką sytuację, że po prostu leżymy sobie w łóżku, no to wtedy nasz organizm potrzebuje podstawową tą energię, którą pozyskał z jedzenia, na pracę serca, mózgu i tak dalej. Natomiast oczywiście mamy również pewną pulę aktywności w ciągu dnia. Aktywności typowo treningowej, na przykład idziemy na siłownię, ale również mamy pulę aktywności pozatreningowej, czyli na przykład idziemy na spacer, czy idziemy do pracy piechotą, a nie autem, albo właśnie korzystamy z tego auta, czy nie wchodzimy schodami na czwarte, piąte piętro, a korzystamy z windy. Także ta aktywność pozatreningowa również wpływa na to, jak finalnie nasz organizm rozdysponuje tą energię. Kolejna rzecz to oczywiście, i o tym zapomina się niestety, to tak zwany termiczny efekt pożywienia, czyli ilość energii, którą organizm wydatkuje na strawienie danego składnika pokarmowego. I w tym wypadku organizm najbardziej męczyć się będzie z białkiem. Czy to ma znaczenie? Oczywiście ma, ponieważ kiedy redukujemy poziom tkanki tłuszczowej, chcemy wpływać również na sytość i pogłębienie ilości energii, którą organizm będzie przepalał. Natomiast o redukcji wagi na pewno jeszcze będziemy rozmawiać. Wracając, wiemy już, że organizm pozyskuje energię z pożywienia, którą to wydatkuje na konkretne procesy. I w tym wypadku potrzebny jest odpowiedni balans, żeby zachować aktualną masę ciała. Czyli jeśli zależy nam na tym, żeby nadal ważyć, załóżmy siedemdziesiąt kilogramów, bo teraz ważymy te siedemdziesiąt kilogramów, to musimy dostarczyć takiej ilości jedzenia, żeby organizm, pozyskując z tego energię, wydatkował to na procesy dnia codziennego, czyli aktywność treningową, pozatreningową, ten termiczny efekt pożywienia i podstawową przemianę materii. W wypadku, kiedy nam zależy na tym, żeby redukować masę ciała, to możemy zmniejszać ilość energii, jedząc mniej, i wtedy organizm będzie mógł spalić większą ilość kalorii. Oczywiście bardzo dobrym rozwiązaniem jest również podniesienie ilości aktywności fizycznej w ciągu dnia, czy tej aktywności pozatreningowej. To sprawi, że jesteśmy wtedy w tak zwanym deficycie energetycznym, co pozwala nam oczywiście na to, żeby redukować masę ciała. Natomiast jedząc zbyt dużo jedzenia w stosunku do zapotrzebowania energetycznego organizmu, no to oczywistość jest taka, że będziemy zwiększać swoją masę ciała, co również może być oczywiście celem. Natomiast w większości przypadków jednak nie chcemy zwiększać swojej masy ciała, a jednak redukować poziom tłuszczu zapasowego. W przypadku, kiedy mówimy o zwiększeniu masy ciała, to wtedy nie potrzebujemy więc deficytu energetycznego, a surplusu energetycznego. Widzimy więc, że ilość jedzenia, które dostarczamy, jest bardzo istotne, natomiast jest również bardzo istotne, jak wygląda nasza aktywność w ciągu dnia. I te składowe są absolutnie najważniejsze, żeby zrozumieć to, jak działa bilans energetyczny. Pamiętajmy natomiast, że należy podchodzić do tego zdroworozsądkowo, bo ktoś słuchając tego może zapytać, no dobra, ale czy ja mogę jeść fast foody? Czy mogę sięgać po słodycze? Czy mogę sięgać po różnego rodzaju słone, uważane za niezdrowe przekąski i nadal chudnąć?
Prawda jest taka, że tak, można jak najbardziej sięgać po fast foody i niezdrowe produkty, również nadal zachowując deficyt energetyczny i chudnąć. Natomiast pamiętajmy, że my patrząc na redukcję masy ciała, nie możemy patrzeć na to pod kątem tylko i wyłącznie redukcji tłuszczu, ale również pod kątem zdrowia. Czy codzienne stołowanie się w fast foodach będzie korzystne dla naszego serca, korzystne jeśli chodzi o gospodarkę glukozową, o potencjalne występowanie insulinooporności czy innych schorzeń? No niekoniecznie będzie to dobre dla naszego zdrowia. Natomiast to, na co trzeba koniecznie zwrócić uwagę, to to, że podejście zero-jedynkowe, czyli na zasadzie stosuję dietę w stu procentach, również nie będzie dobrym rozwiązaniem. Natomiast też trzeba znaleźć przestrzeń w swojej diecie na mniej zdrowe produkty, które lubimy, ponieważ ryzyko jest takie, że im więcej restrykcji na siebie nakładamy, tym gorsze w cudzysłowie relacje z jedzeniem sobie kreujemy. Dlaczego? Dlatego, że jeśli chodzi o to działanie, to powinniśmy zwrócić uwagę, że jedzenie nie jest tylko i wyłącznie procesem typowo mechanicznym i fizjologicznym, czyli my jemy po to, żeby dostarczyć tylko i wyłącznie energii dla naszego organizmu. Jeśli chcemy przytyć, to jemy więcej, jeśli chcemy schudnąć, to jemy mniej. Natomiast jest to również kwestia przyjemności, jeśli chodzi o czerpanie przyjemności z tego jedzenia i na to trzeba zwrócić uwagę, że jest to również aspekt psychiczny. Dlatego dobry specjalista, dobry dietetyk nie powinien wprowadzać nadmiernych i zbyt dużej ilości restrykcji w diecie swojego pacjenta, ponieważ to może powodować podejście sto procent albo nic i moment, kiedy dana osoba w cudzysłowie znowu pęknie i nie będzie stosowała się do założeń, to może mieć bardzo złe nastawienie i może to doprowadzić do sytuacji, gdzie ta osoba mówi: dobra, koniec, dieta nie działa, przestaję. Lepiej w tym wypadku mieć takie podejście osiemdziesiąt procent działań, a dwadzieścia procent luzu. Czyli w tych dwudziestu procentach pozwalamy sobie okazjonalnie na ulubione rzeczy. I w tym wypadku, jeśli pojawi się jakieś potknięcie, to nie zaprzestajemy w pełni swoich działań, tylko mówimy: ok, jestem tylko człowiekiem, popełniłem błąd, ale działamy dalej.
Podsumowując ten temat, bilans energetyczny jest absolutnie królem, jeśli chodzi o sukces w kontekście redukcji masy ciała. Potwierdza to zarówno literatura, jak i praktyka dietetyczna, ponieważ wiemy, że można jeść niekoniecznie tylko i wyłącznie zdrowe produkty, a mimo wszystko być w deficycie i redukować masę ciała. Pamiętajmy, że podejście zero-jedynkowe, sto procent diety albo nic, czyli jeśli nie trzymamy diety, to na pewno efektów nie będzie, nie jest optymalnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o kwestię redukcji masy ciała. Więcej wartościowych materiałów i informacji znajdziesz na Facebooku i Instagramie Dietetyk przy kawie. Tam możesz zadać nurtujące Cię pytania i podzielić się spostrzeżeniami. Do usłyszenia w kolejnym podcaście i oczywiście pysznej kawie.